Kolejnego naprawdę fajnego gołębia. Gołąb o numerze 10095. Gołąb, który jest wnukiem dla Eliota, mojego najlepszego gołębia. Gołębia, który zdobywa 2 złote medale i wiele czołowych nagród w okręgu, w rejonie i w oddziale. No, syn Eliota był parowany na wnuczkę czterech jedynek, czyli takie bliska rodzina tych gołębi. Na samicę 819, która też wcześniej była parowana na Eliota i z tego skojarzenia też są super gołębie. Także no, następny gołąb, którego wyhodowałem do swojej hodowli. Oj, oj, oj. Tu nam troszeczkę wiatr psuje. Do swojej hodowli, ale z racji tego, że tak jak mówiłem, gołębi mam dosyć dużo. Nie wszystkie mogłem sparować, w związku z tym rodziców mam u siebie, także nie ma sensu, żebym je trzymał, bo zawsze za każdym razem mogę sobie uhodować. A tutaj naprawdę przekazuję dla Was, przepraszam, super, super materiał, który sprawdza się naprawdę na wielu gołębnikach. No tutaj tak jak w większości rodowodów gołębia, no w tych gołębiach jest tutaj wszystko, co trzeba, bo jest i Wenus, jest i Thor, czyli Wenus, rewelacyjna samica, razem z siostrą 11 razy pierwsze siadały, także no, coś o tym świadczy. Thor, najlepszy roczny gołąb, 1149 as punktów. To wyobraźcie sobie, niesamowita szpica non-stop. No jest 4 jedynki, 7, 9, 7, 1, syn 4 jedynek, super rozpłodowiec, który naprawdę super gołębie dał już tutaj na gołębniku lotowym i daje cały czas, bo on dalej jest w rozpłodzie. Także z tego samca też mój kolega, który zadobył z oddziału Koszalin młodego, rozhodował tą hodowlę i też od drugiego kolegi też ostatnio słyszałem, że super leci na tych gołębiach z mojej hodowli, także no gołębie, no mocne gołębie, niesamowicie, super złożone. Tym bardziej, że to mówię, są późne gołębie, to nie są gołębie wczesne, one zostały wyhodowane do hodowli, ale tutaj się z Wami mogę podzielić. Przepiękny samiec. Dziękuję.